Cześć, ja jestem Adi, ja dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Gospodarstwa Rolnego Zielonka. W dzisiejszym odcinku będziemy siali pszenicę oraz chyba poramy sobie trochę już na zimę naszego pola, także no to będzie ostatni odcinek z jesieni, także no bardzo serdecznie zapraszam do oglądania i zostawienia łapeczki w górę, jak i subskrypcji. Dobra, my się bierzemy ogólnie za, yy, można powiedzieć, yy, siewy. Wsiadamy do fędzika i jedziemy na pole. Oczywiście buraki i tym podobne sprawy już załatwione, już za nami, wszystko jest schowane. Także powiem, że trochę przed odcinkiem yy, siedziałem, ale no to tylko chwilę. Także no, nie odczułem tego, że coś robiłem poza odcinkiem, także no lecimy sobie z tymi siewami. Oczywiście dzisiaj będziemy siali tą pszenicę, no bo jest wrzesień i miejmy nadzieję, że to jakoś pomoże nam. Oczywiście czas ustawiamy na dziesięć i jak sami widzicie, nasze pole, kurde, nam trochę yy, wyjebało chwastów, dlatego nie przejmujcie się, w co ja sieję tą pszenicę. <laughs> Najważniejsze, że ją posieję, a w co ją posieję, to już nie jest yy, tak bardzo istotne. Dobra, my sobie tutaj dobieramy elegancki bieg, jakim jest yy, trzeci zakres i trzeci bieg. Same trójki. Powiem wam, że dobrze jest. Oczywiście ten odcinek jest yy, w czwartek. Yy, nie, oczywiście ten odcinek jest w piątek, także no możliwe, że w piąteczek jak dobrze poleci, no to będziemy mieć live'a, także no bardzo serdecznie zapraszam. Ewentualnie jak źle poleci, no to w sobotę nadrobimy tego live'a. Mam nadzieję, że będziecie czyhać na niego z tą subskrypcją, z dzwoneczkiem, bo oczywiście w opisie nie dość, że macie linki do kanałów Czitosa i Karolka, tak i też macie kanały, w sumie kanał chciałem powiedzieć, link do naszego Discorda, w sumie teamu A F T, na którym zazwyczaj można powiedzieć, że będę siedział na live'ach, także można ze mną pogadać, warto więc do niego dołączyć. Także no lecimy dalej. <laughs> Oczywiście nie wiem, ile zajmie nam tutaj siew. Mam nadzieję, że no dosyć szybko i sprawnie nam to powinno pójść. Oczywiście żadnego nawozu pod korzeń jeszcze nie sypałem. Miejmy nadzieję, że No właśnie, miejmy nadzieję, że pszenicy nic nie będzie dolegać po tym, że nie dałem pod korzeń jej trochę nawoziku, ale to chyba w niczym nie przeszkadza. Najważniejsze jest to, żeby ją dobrze posiać i na wiosnę jej dać dobre pobudzenie, dobrego kopa w marcu, żeby, wiecie, zaczęła żyć swoim życiem i nam dała plon yy, pokroju trzydziestu ton z hektara. Nie no, żartuję. Jakby dało to dziesięć ton, to ja już bym się cieszył, bo tutaj mamy oczywiście pół hektara, także no, żeby tam trochę tych yy, pieniążków zdobyć. Oczywiście mówię, yy, kolejny odcinek przepowiadam, że to będzie sprzedaż z tej zielonki naszej. Ewentualnie może jakieś opryski na chwasta, bo wiecie, no tutaj pszenicę będzie trzeba na pewno yy, opryskać, bo sami widzicie, co tu się od Janie Pawliło na tym polu. Więc my tylko to przykryjemy tą broną aktywną, trochę wymieszamy, ale to i tak i tak za miesiąc nam kurwa urośnie. I będziemy się z tym pierdolić aż do samych żniw, a tak jak opryskamy w pierwszej fazie, tak i to kurde nam zostanie. Już do nietchnięcia. I no właśnie. I wtedy byśmy mogli sobie dopiero sprzedaż zrobić. O! Coś w tym stylu. Także, no nie wiem, warto zostawić subskrypcję i prowadzić tą serię, raczej prowadzić, prowadzić tą serię to ja prowadzę, ale obserwować tą serię i moje poczynania, bo nie wiadomo, co mi odwali do łba i co ja tutaj, kurde, wykombinuję, bo sami wiecie, że jestem nieprzewidywalny. Tak samo jak to było z życiem młodego rolnika, bo to też co tam się od Janie Pawliło w poprzednim odcinku, to sami musicie zobaczyć, bo link e, macie na pewno nie w opisie, macie po prostu, mogę tak to powiedzieć, że e, po prostu ten odcinek na kanale, po prostu wchodzicie na mój kanał, zostawiacie subskrypcję oczywiście. E, nie no, już nie będę takim Żydem, bo oczywiście nie wiem dlaczego ostatnio tak zacząłem żydzić te subskrypcje, ale no, tak jakoś mi wychodzi dobrze te żydzenie. Ale chodzi mi o to, że no, na tym odcinku życia młodego rolnika się trochę działo. Warto obejrzeć, wchodzicie na mój kanał, poprzedni odcinek po prostu oglądacie i tyle. Mam nadzieję, że wam się on też spodoba, tak samo jak y, byście mogli wbić do Czitosa na kanał. Tam też powinniście mieć odcinek, w którym ja wystąpiłem y, z muzyką. Także no nie ja śpiewałem, ale po prostu ja prasowałem słomę tam, także no naprawdę ciekawie to wyszło i daj tak chłopakowi trochę yy, wyświetleń, <laughs> można tak to powiedzieć, i subskryberów, bo naprawdę żeśmy wtedy trochę pocisnęli z tamtym nagrywaniem i ja się zastanawiam, czy czasem nie zrobić teraz miniaturki z siewu, bo fajnie to wygląda i chyba tak to y, zrobimy. Oczywiście wiecie, y, ja jestem kulturalną osobą i robię miniaturki na odcinkach, żebyście widzieli, jak to się robi, żebyście mogli do siebie na kanały też wstawiali odcinki i po prostu wiedzieli, kiedy robić screeny na miniaturkę, bo ja żadnych backupów ani nic takiego nigdy nie muszę yy, robić. A jeżeli widzicie, kiedy robię miniaturkę, to nawet i się cieszę, bo możecie teraz dać yy, hashtag miniaturka, a ja przypnę wam serduszko pod yy, komentarzem, które chętnie przeczytam. I co mam zmienić na tej serii, no to piszcie śmiało, ja tam jakiś później może jakąś ankietę yy, zrobię i będziemy po prostu decydowali <laughs> nad tą serią. Bo oczywiście to ta seria jako jedyna nam została ze singla, także no tutaj mogę z wami normalnie luźno pogadać. I dobra, co tu się dzieje? Dzieje się tyle, że no zaraz będziemy mieć koniec pola. I to jest coś yy, niesamowitego. Na razie Fendzik daje radę z tym yy, siewnikiem, bo sami powinniście wiedzieć, że ten siewnik trochę jest bardziej wymagający niż Fendzik Makoni. Ale on nigdy się nie podda, niby to jest marka numer jeden wśród ciągników, taki Mercedes. No właśnie, to jest niby Mercedes wśród ciągników, ale mogę powiedzieć, że na razie wykazuje się jak, jako ten Mustang, normalnie koń pociągowy, bo mówię, daje radę z tym siewnikiem. Oczywiście wiadomo, nasza szósteczka zetorowska powinna dać radę jeszcze lepiej z tym siewnikiem, no ale ona będzie w dzisiejszym odcinku orać, także no nie będziemy robić dwóch prac tym samym ciągnikiem, bo inaczej by to było kurde nudne. I zapomniałem ogólnie dodać sobie mm, tych, jak to się nazywa, ścieżek, I no trochę dupy dałem, ale na spokojnie ogarniemy to w następnym sezonie, bo wiadomo, jak będziemy siali rzepak, to już powinniśmy zacząć robić ścieżki. Tak samo jak y, byśmy siali ten, jak to się nazywa, nasze warzywa, ale warzywa chyba no nie będziemy y, szczególnie nawozić oraz y, tak zwane stosować herbicydy, bo ja jestem ekofarma, sam te warzywa wpierdalam, także no nie, mo- nie można siebie samego truć, a ludzi tym bardziej. No wiadomo, pszenica i rzepak, no to muszą dostać, bo inaczej nie przeżyje na tej gospodarce, a te warzywa to jednak jak nie dostaną, to i tak, i tak oddadzą te pieniądze, które poszły na siew. I to w nawet niezłych pieniądzach, bo jak zauważyłem, ile można powiedzieć zebrałem tych skrzyni, tych warzyw, to ja jestem yy, normalnie oszołomiony, oszołomiony, bo kurde, nie spodziewałem się, że aż tyle tych skrzyń będę miał. Ale no, nie ma co się dziwić. W niedzielę wysła-, y, wstawiłem odcinek na kanał, y, co najlepiej sypie jako y, warzywo. Z tego oczywiście dodatku. I możecie sobie też wpaść i zobaczyć, y, o co chodzi mi, bo tam mówię, no trochę posz-, yy, poszperałem, a bardziej zrobiłem eksperyment, bo sam się zastanawiałem, czego daje najwięcej, na czym najbardziej zarobimy i nie będę wam spoilerował, ale po prostu sami obejrzcie i zobaczcie, co wygrało i co jest najbardziej dochodową uprawą, yy, jako warzywa na pole, na pole, na polu. No kurde, mój polski, ciężki polski, bo jestem no niestety dyslektykiem, a mam dwadzieścia jeden lat i nie umiem się wysłowić, także no grubo, no grubo, albo grubo, albo wcale, tak powiadają. Dobra, ogólnie gdzieś mamy z trzy przejazdy, można tak to ująć, chociaż yy, wątpię. Dobra, trzy, trzy i pół przejazda, yy, tak mniej więcej. I będziemy przy dwunastej minucie odcinka kończyć siewy. Znaczy no, przy dwunastej, dwunasta minuta jest teraz, ale przy piętnastej minucie odcinka na pewno gdzieś skończymy siewy.
Mi się wydaje, że to jest y, dosyć bardzo dobrze, dzięki czemu zrobimy jeszcze jedną y, akcję. Nie wiem, y, czy to będzie akcja y, związana z oraniem y, po burakach, bo po burakach przecież w tamtym odcinku było na tym polu robione. Tak i będziemy chyba robić po marchewce, bo tam y, nawet nie talerzowałem. Co wiem, to nawet nie talerzowałem, tylko będziemy po prostu orać na ciężką skibę na zimę. Albo już mam kolejny odcinek i też kolejny odcinek chyba będzie z orki. Jednak sprzedaż sobie poczeka jeszcze jeden odcinek i z, no, z ciekawości możecie sami <laughs> za tydzień zobaczyć, co to kurde będzie, bo tak jakoś wypada u mnie, że odcinki się pojawiają co drugi dzień i co drugi dzień y, idealnie mam tyle serii na kanale, że co drugi dzień można powiedzieć, że odcinki są z innych serii. Aż dziwne, nie do uwierzenia, że ja takie coś wprowadziłem, bo każdy, kto mnie ogląda więcej niż e, rok, to może wiedzieć, że u mnie tylko dominowała jedna seria, a jak były inne serie, to tylko takie poboczne, bo sami wiecie, jak ja przykładam uwagę do innych serii, oprócz Życia Młodego Rolnika, bo Życie Młodego Rolnika to po prostu jest yy, moje po prostu dziecko, które wychowuję samotnie. Wychowywałem samotnie. To jest taka seria, że ją skończę w stu procentach na tym celu, na którym chciałem. Nie wiem, czy wyjdzie drugi sezon, bo szybciej chyba wyjdzie nowy farming, yy, jakiś pięćdziesiąt dwa i wtedy może zakończę tą serię. Jak już Farming dwadzieścia dwa wyjdzie z mody, ewentualnie będę całe życie ciągnął tą jedną serię i będę zadowolony, będę miał milion godzin, ale z milionem godzin jest to związane, że nie potrzebowaliśmy miliona godzin, żeby posiać, y, po prostu nasze pole pszenicą. Tylko potrzebowaliśmy piętnaście minut, jak sami mówi, jak sami, jak sam mówiłem, no nie wiem czemu odnosiłem się od razu do was. Y, piętnasta minuta i zjeżdżamy z pola z posianą pszenicą i tak właśnie w tym momencie było. I dobra, my sobie przejedziemy tutaj, zobaczymy w sumie, jak ten rzepak, y, wyrósł, bo tu wiadomo, y, chwasty.
Ale powiem, że y, w rzepaku, kurde, jestem zadowolony, bo trochę jego jest. Nawożenie jest pięćdziesiąt procent. No coś pięknego. I nie wiem, czemu mam Strange Farmera włączonego. To jest taka, mówię, seria, że y, niby realnie, ale nierealnie gramy. Po prostu takie coś innego. Dobra, tu jest gospodarka nasza. My sobie weźmiemy już naszego Fendta z siewnikiem schowamy, bo siewnik będzie dopiero używany za rok. Wow. No kurwa, żeby za rok jeszcze był używany, bo jak będę tak walił nim o coś, to chyba już nie będzie używany. Dobra, ogólnie gdzie mamy pług? Pług mamy tutaj. Dobra, jakoś to y, Zetorem powinienem wyciągnąć. Oczywiście Zetorek, najlepszy ciągnik, jaki mógłbym mieć y, na start. I możecie w sumie się domyśleć, co tu będzie za kolejny nabytek. Może jeszcze nie teraz, ale w następnym sezonie albo za dwa sezony będzie też nowy nabytek, który można powiedzieć, że może zdenerwować dużo ludzi, ale ja i tak i tak ten traktorek kupię. Dobra, ogólnie my sobie tutaj już orkę rozpoc- rozpoczynamy. Oj. Ach, Zetorek dostaje przepał przed swoim, no to są ostatnie jego dni roboty w tym gospodarstwie na ten sezon. A no właśnie. Mimo to zobaczymy, co jest na przecenie. O, patrzcie, jakiś opryskiwacz. A jakbym y, sprzedał nasz opryskiwacz? Uuu, kurwa, jeszcze bym zarobił. No, trzeba się, kurczę, zastanowić, jak to dobrze zrobić. Dobra. Zrobić to jest jedno, jak to dobrze zaorać, żeby w miarę wyszło nam to pole, bo tutaj oczywiście już oramy pod buraka ćwik-, ćwikłowego. Oczywiście będziemy się bawić y, dalej z warzywami. Mimo że nie zobaczyłem, czy to jest opłacalne. Ewentualnie jeszcze mogę zmienić uprawę na siew yy, kukurydzy na ziarno. Bo wiecie, jeżeli chujowo nam wyjdzie, to no to zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Może jakąś firmę kiedyś kupię i będę robił zupy z tych naszych warzywek. Ale to są odległe, można powiedzieć, plany, o których wy nie wiecie. I wcale się nie wypowiedziałem o tym przed chwilą.
Tu, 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 tu. Ach kurde, orka tym Zetorem na te pięć skip. Wiadomo, sto pięćdziesiąt pięć koni. Jakoś on idzie. Jednak to nie jest taki, yy, takie truchło, jak niektórzy mówią. Te nasze stare szóstki. To jednak jest, kurde, porządna maszyna. Poniuchaj. M T Z, te Pronary, te M T Z, kurde, nie zrobią tego, co ten nasz Zetorek zrobi. Bo to jest polsko-czeska moc. Czechy z Polską tak wytworzyli taki piękny traktorek. W sumie serię traktorów. Bo wiadomo, Ursusy też wychodziły. Takie same, tylko no parę elementów było zmienionych. Ale to większość ludzi wie o tym. Tak samo jak wiedziałem, że ten biały samochód jedzie i specjalnie dla niego mu ustałem przed drogą, przed jego pasem, bo wiedziałem, że on nie zahamuje i będzie jechał dalej. Dobra, jedziemy. Oczywiście już jest ogólnie późna godzina, bo zanim ogarnąłem tego save'a, to trochę minęło w sumie dwie, trzy godziny, można tak to powiedzieć. Czekajcie, tylko mam... O nie, o nie, mój jetpack. Yy, tik. A, no, dwie godziny z tym, co teraz y, nagrałem. No to półtorej godziny siedziałem nad ogarnięciem tego save'a, także no mogę się tyle pochwalić, bo wiem, że to akurat w tym momencie oglądają ludzie, którzy są naprawdę wytrwali. A nawet i ja, oglądając swoje odcinki, nie zachodzę tak daleko jak y, właśnie ty, widzu. Y, I mogę tylko powiedzieć dziękuję, bo jesteś y, wyjątkowy, bo oglądasz moje pierdolenie już od dwudziestu minut, dwudziestu jeden minut i dalej to robisz. Brawo! <laughs> Jestem ciekawy, kto, kto to ogląda. Także hashtag o, o, orka, a ja przypnę wam serduszko. Oczywiście nie zapominając o pierwszym hashtagu. Bo oczywiście nie napiszę w, koment-, w opisie odcinka, że była orka, bo wtedy też będziecie mogli sobie hashtag orka tak o napisać, a o to mi nie chodzi. I dobra, tu sobie zrobimy poprzeczniak na raz. Oczywiście minus, y, w tym Zetorze jest taki, że on ma wolną skrzynię biegów, ale to minusy wszystko musi mieć.
Najważniejsze są plusy. Dobra, tutaj tyk. Obrócamy się. I to będzie właśnie koniec odcinka. dwudziesta druga minuta i siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, dwunasta sekunda. Dobrze, w rytm się wbiłem. Mogę powiedzieć, że to będzie w sumie na tyle z tego odcinka. Już sobie kończymy oreczkę. Ja wychodzę przez Zetorka, bo w takim oto miejscu się żegnamy i w takim miejscu będziemy się witać w następnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.